Cześć kochani, witam Was serdecznie. Naprawdę bardzo, bardzo chciałabym wyglądać atrakcyjniej, zdrowiej, lepiej się prezentować przed kamerą, ale jest jak jest. Niestety czas goni, chcę wszystkie filmy opublikować przed vlogmasami grudniowymi, dlatego też nagrywam chora, z ogromną ilością tapety, szczególnie na nosie, no właśnie z tego względu, żeby nie straszyć ludzi swoim wyglądem, więc bardzo przepraszam, jak od czasu do czasu sobie wytnę kawałek filmu, będę musiała kichnąć, smarknąć albo nie wiadomo jeszcze co. No, niestety, taki czas, wirusy dookoła nas, nie czuję, kiedy rymuję. Dobra kochani, zapraszam Was na dzisiaj, zapraszam Was dzisiaj na haul, co już mogliście zobaczyć po tytule. Haul kosmetyczny, haul kosmetyczny, w którym y, zakupiłam sobie wszystkie produkty, które potrzebowałam. Wszystkie produkty pochodzą z Allegro, do wszystkich tych produktów macie linki w opisie. Myślę, że po prostu ceny były genialne. Pokażę Wam rzeczy, które, mm, jedną rzecz z tych miałam dwie. Resztę stwierdziłam, że po prostu wezmę coś nowego. Potrzebowałam jakby danego produktu, czyli na przykład szamponu, ale wzięłam inny niż zazwyczaj. Więc taki troszkę y, znam te marki, znam te firmy, ale nie konkretnie te rzeczy. Więc może po kolei. Kończy mi się szampon, kończy, kończy mi się odżywka. Ja jestem zakochana i proszę nie piszcie do mnie, ale paskudny skład, bo ja doskonale o tym wiem. Moje włosy, im lepszy skład szamponu, im, lepszy, im, im naturalniejszy skład odżywki, tym są mniej szczęśliwe, pokołtunione i no tak już po prostu jest. Ja od lat, od lat myję włosy chyba od, od czasu, kiedy byłam nastolatką, Head and Shoulders, i bardzo dobrze mi się ten spra- szampon sprawdza, ale ostatnim czasem, jak zaczęłam farbować włosy, to zakupiłam sobie szampon i odżywkę z firmy Matrix, dokładnie do koloru blond, po prostu do blond włosów. I byłam nimi zachwycona i postanowiłam znowu jakby postawić na firmę Matrix, tylko tym razem inne, no inne produkty, jeszcze takich nie miałam. I od razu muszę Was tutaj przeprosić, bo pokażę Wam jedną rzecz, która jest zużyta, a nie jest wcale zużyta. E, tylko dlatego, że po prostu mi się wylała, bo ja tak to zrobiłam. Wszystko odpakowałam, pooglądałam, wrzuciłam, słuchajcie, do torby, ja dzisiaj to wyciągam, a to po prostu wszystko pływa w mydle do rąk. Ale mniejsza z tym, więc powyciągałam te produkty, poczyściłam je i pokazuję Wam, ale dobra, do tego zaraz. Więc zacznijmy od szamponu. Zdecydowałam się na szampon, tak jak mówię, z firmy Matrix. I jest to szampon, który ma mocno nawilżać włosy. Ja kompletnie tego nie potrzebuję, kiedy jest okres wiosna-lato, kiedy zaczyna się grzanie w piecach, w kalory, kaloryfery po prostu aż huczą z gorąca. Włosy mam strasznie... Yy, moje włosy się strasznie elektryzują i wtedy naprawdę najlepszym wyjściem jest, są produkty, które nawilżają moje włosy i to naprawdę działa, więc postanowiłam pierwszy raz spróbować ten produkt i jest to szampon właśnie nawilżający włosy. Takie bardzo fajne opakowanie, więc tak wygląda szampon z Matrix i on ma dokładnie, już Wam mówię, trzysta mililitrów i zdecydowałam się na odżywkę do tego, do kompletu i odżywka ma lekką formułę, wolną od silikonów, wzbogaconą o proteiny.
Unosi włosy pozbawione objętości, czyli coś, co ja po prostu uwielbiam. Moje włosy objętości może nie potrzebują, ja mam grube włosy, ale lubię taki efekt push-up od głowy, więc zdecydowałam się również na taką odżywkę, więc tak wygląda mój morski komplet na zimę, nawilżający włosy i dodający włosom objętości. Jeszcze raz powtarzam, linki na dole. Skończył mi się też tonik, znaczy kończy mi się tonik i postanowiłam sięgnąć po ten z firmy Tołpa i dokładnie z tej serii, z tej serii Dermoface. Ja szczerze Wam powiem, nie miałam, nie testowałam, ale jestem bardzo ciekawa. I jest to skóra wrażliwa i bardzo wrażliwa, alergiczna, normalna i mieszana. I ja mam dokładnie skórę mieszaną, wrażliwą, więc myślę, że to jest coś dla mnie, przynajmniej tak brzmi. No tonik jak tonik. Zobaczymy, jak będzie działać. Oczywiście się wszystkiego dowiecie. Eee, No proszę. sto osiemdziesiąt sekund wystarczy, żeby moja skóra wzięła głęboki oddech. Tak tutaj doczytałam. trzy minuty to czas potrzebny na to, by oczyścić skórę z makijażu i zanieczyszczeń. Inaczej sto osiemdziesiąt sekund, aby Twoja skóra mogła wziąć głęboki oddech. No więc super. E, tak wygląda tonik i jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, jak on działać będzie i już go zacznę stosować. Myślę, że we Vlogmasie na pewno, dlatego że mm, może na dwa użycia mam jeszcze starego toniku. Kolejnie z firmy Tołpa sięgnęłam po coś, co właśnie zostało zalane od dołu, więc wyciągnęłam to pięknie i zgrabnie i pokażę Wam tak opakowanie. Tak to wygląda i jest to chyba serum do biustu, wypełniające serum do biustu, tak. Znowu firma Tołpa, Dermo Body, poczekajcie, bo tutaj jednak się z tego opakowania jeszcze wylewa mydło do rąk. No ale tu już oczyszczone jest opakowanie, wypełniające serum do biustu, zwiększa obwód biustu nawet o pięć centymetrów. No to by była magia i byłabym przezachwycona. Jeżeli mnie oglądacie już długo, wiecie, że ja mm, zawsze mówiłam, że mam mały biust, no ale w okresie karmienia ten mój biust naprawdę był wow. Patrząc na to, że zeszczuplałam, więc ogólnie moja figura wyszczuplała, a biust został jaki został. Mhm. Nic bardziej mylnego. Odkąd skończyłam karmić, to po prostu tak opatrzyłam na mój biust. Gdzie jesteście? Gdzie wy znikłyście? Dosłownie. Ja naprawdę mam teraz tak maleńki biust, tak maleńkiego biustu jeszcze nigdy w życiu nie miałam, który potrzebuje naprawdę ujędrnienia. I ja wiem, że najlepiej pójść po prostu zrobić sobie operację. Mało co tu pomoże. Ja ćwiczę, wykonuję ćwiczenia, które pomagają jakby y, uzyskać z powrotem tą sprężystość, no ale czemu by sobie z boku nie pomóc? Zobaczymy, dam Wam znać w ogóle, czy to działało. Unosi biust nawet o dwa centymetry, uelastycznia skórę o dwanaście procent, aż cztery skuteczne składniki aktywne, zawiera borowinę Tołpa. No ja już skończyłam karmić, więc się nie boję takich różnych cudów. Na szczęście kształtne i jędrne piersi są atrakcyjne w każdym rozmiarze, zawsze i o każdej porze dnia i roku. Jestem tego samego zdania, ale właśnie fajnie, żeby one były takie bardziej sprężyste. Wiecie, o co chodzi. Każda mama, która karmiła i skończyła, wie, o czym mówię. Więc no jestem bardzo ciekawa i jak doda to mi pięć centymetrów, to będę zachwycona. Oczywiście wiecie, że ja z przymrużeniem oka biorę e, w ogóle takie reklamy do siebie, no ale czemu by jakby sobie nie pomóc? Tak jak mówię, ćwiczę, robię masaże, więc to będzie dodatkowa sprawa. Mam zamiar od dzisiaj już codziennie tego używać, więc na pewno się dowiecie, jak to działa.
Kolejnie nie nowość, tylko mój hit i ulubieniec. Ja mogę się zachwycać sto razy różnymi tuszami, tak jak uważam, że Lovely, ten żółty tusz jest po prostu genialny, ale tego nic nie pobije. I tu jest tego przykład, ja go mam, tylko że już jest tak sucho, że po prostu coś strasznego. I teraz jak robiłam zakupy, to koniecznie musiałam po to sięgnąć. I mamy tutaj L'Oreal Paradis i ja Wam powiem, że to jest najlepszy tusz na świecie. Ja w życiu takiego dobrego tuszu nie miałam, bez zalotki, bez niczego, rzęs jest tak dużo, no, no po prostu wow, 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 wow. Ma takie opakowanie, które na szczęście nie zostało całkowicie doszczętnie zniszczone przez mydło do rąk. I tak wygląda w środku. Ma tutaj takie półmatowe opakowanie, a tutaj błyszczące, taki trochę taki różowe złoto jakby. Bardzo fajny tusz. No ja uwielbiam, zwykła, normalna szczoteczka niesilikonowa. No dla mnie to hit i on już od razu wędruje do moich kosmetyków, a stary dzisiaj poleci do denka. Kolejną rzeczą, jaką wzięłam, jest to właśnie nieszczęsne to mydło w płynie i to ja na nie tak nie uważałam, bo mówię Wam, to było tak zaklejone foliami, tylko że to wszystko odpakowałam i po prostu to rzuciłam i to się gdzieś uszkodziło tutaj na dole, bo to po prostu pękło, nie odkręciło się, no nic, wlałam już do dozownika na mydło, ale takie mydło kupiłam, mydło z firmy Joop, ja polecam serdecznie, dziewięćdziesiąt osiem procent naturalnych składników i zapach figa bardzo lubimy, więc po prostu wlałam i mamy już mm, mydełko w łazience, więc to jest kolejny mój zakup. Jeżeli, jeżeli mówimy o firmie Joop, to ja się zdecydowałam również na żel pod prysznic. Ja używam żele pod prysznic przeważnie Ewy Chodakowskiej, ale tutaj mamy, bardzo mi się to opakowanie spodobało, takie jeszcze w tej, w tej odsłonie nie widziałam takiej złotej. I mamy tutaj kadzidłowiec i rozmaryn, naturalny żel pod prysznic, dziewięćdziesiąt trzy procent składników pochodzenia naturalnego oraz o niskim stopniu przetworzenia. Doskonałość roku dwa tysiące siedemnastego podobno to jest, nie zawiera parabenów, S L S-ów, pegów, S L S, silikonów i barwników, więc myślę, że super, czterysta mililitrów z takim dozownikiem, wygodny po prostu naturalny żel pod prysznic, więc i te po taki żel sięgnęłam. Kolejnie zamówienie robiłam dosyć wcześnie i po prostu było małe opóźnienie, za co zostałam przeproszona i zaraz Wam pokażę, jakie gratisy dostałam. Zamówiłam sobie malutki Batiste. Ja zawsze używam suchych szamponów, zawsze, zawsze muszą w domu, w domu u mnie być i ja wcale nie używam szamponu, bo nie chce mi się myć głowy, tylko ja myję jeden dzień włosy i następnego dnia już używam suchego szamponu. Jeżeli nie robię intensywnych treningów, bo ciągle mnie o to pytajcie, myję włosy tak co trzy cztery dni. Yy, naprawdę i to jest taki minimalny okres. Ja uważam, że im rzadziej myję włosy, tym moje włosy są po prostu piękniejsze, lepsze i tak dalej. Częste mycie skraca życie. <laughs> Częste mycie nie służy moim włosom niestety, a ostatnio te treningi są na tyle intensywne, że muszę codziennie myć głowę, niestety, ale kiedy nie muszę, to właśnie stosuję suchy szampon, który po prostu dodaje objętości, daje taką fajną teksturę, no ja bardzo lubię. I ten sobie zamówiłam ze względu na to, że jadę do Gdańska. Już z Gdańska dawno wróciłam, a paczka na mnie po prostu czekała tutaj w domu, więc będzie to suchy szampon do torebki w razie jakiegoś W, na przykład na jakąś imprezkę. Dobra, i kolejnie dostałam, słuchajcie, trzy gratisy. Właśnie w ramach tego dostałam maila, że jest jakieś opóźnienie. Ja już wyjechałam, paczka przyszła, że będzie dorzucony gratis. Dostałam w gratisie, słuchajcie, dwa pędzle.
O, takie, o, jeden taki skośno ścięty, drugi płaski, ale to są takie chyba flat top, się mówi na to. Chyba tak. Nie wiem, są bardzo mięciutkie, czy je używać będę, nie mam zielonego pojęcia, ale dostałam. I również dostałam taką próbkę zapachu Hugo Boss. O, taką, o, więc też fajnie, coś fajnego do torebki. Dla mnie to jest fajne do torebki. I to tyle, taki krótki haul zakupowy, czyli rzeczy, które naprawdę teraz potrzebowałam. Więc tu nie było żadnych takich głupot, żadnych prezentów, tylko rzeczy, które potrzebowałam do domu. To tyle, chciałam się z Wami podzielić moimi zakupami i to zrobiłam. Dziękuję Wam ślicznie za to, że tutaj jesteście. Zapraszam Was na kolejne moje filmy i co? Trzymajcie się cieplutko. Pa!